Cześć, kłaniam się nisko i witam Was w kolejnym odcinku ósmego biegu. Dziś będzie dużo o Robercie Kubicy, o tym, dlaczego tak długo czekamy, aby w końcu poznać ostateczny kształt przyszłego sezonu w kontekście naszego kierowcy. No i czy powinniśmy się martwić tym, że Roberta zabrakło na posezonowych testach w Abu Zabi. Będzie też parę cierpkich słów, tak trzeba to chyba powiedzieć, na temat Williamsa, bo ten zespół niestety znowu bardzo negatywnie mnie zaskoczył. O szczegółach już za chwilę, najpierw króciutkie intro. Ostatnio pod filmem albo na Twitterze, teraz już dokładnie nie pamiętam, ktoś napisał mi, że robię za długie wstępy do moich filmów, więc jako że słucham głosu ludu i głosu moich widzów, których bardzo szanuję i z tego miejsca pozdrawiam, no to od razu dzisiaj przechodzę już do rzeczy. Wróciłem z wyścigu w Abu Zabi. Ja nie jestem jakimś wielkim fanem tej rundy, bo i tor jest raczej przeciętny, choć oczywiście spektakularny, no to jednak mamy tam taki, no nie chcę obrazić tych wszystkich bogaczy, którzy tam pojechali, zresztą do bogatych ludzi nic nie mam, bo większość z nich doszła do tego ciężką pracą, ale mam wrażenie, że w pewnych aspektach jest to taki trochę festiwal próżności, no i takie też czasami odnosiłem wrażenie, przechadzając się tam po padoku, ale oczywiście nie narzekam, prawie 30 stopni, słoneczko, można było troszkę nabrać tej energii na zimę, no bo to, co zastałem w Polsce, troszkę mnie przybiło i jakoś trzeba sobie z tą pogodą teraz radzić. Robert Kubica, ostatni jego wyścig i muszę przyznać, że tak jak na początku myślałem sobie, że raczej nie ma co emocjonalnie przesadnie podchodzić do tej rundy, to gdy byłem na polach startowych chwilę przed rozpoczęciem wyścigu, patrzyłem na Roberta wsiadającego do samochodu, to gdzieś tam z tyłu głowy pojawiła się myśl, że trochę smutno, że tak wyglądał ten rok i że ten rok się kończy i że na razie kontynuacji w Formule 1 w roli kierowcy wyścigowego ze strony Roberta mieć nie będziemy, no ale takie jest życie, taki jest motorsport, trzeba sobie z tym poradzić i iść dalej. Zresztą Robert też przesadnie jakiś emocjonalny w ten weekend nie był. Powiedział, że może po wyścigu, parę godzin po wyścigu do niego jakoś te emocje dojdą, ale na gorąco twierdził, że absolutnie nie ma mowy o jakimś płaczu w poduszkę i smutku z powodu rozstania się z Formułą 1. Jak długiego rozstania, tego nie wiemy, bo oczywiście trzymamy kciuki za sezon 2021, może jakimś cudem się to uda, zobaczymy, ale na razie czekamy na sezon 2020 i na decyzje związane z tym sezonem. No i właśnie, słuchajcie, przecież we wrześniu miały być już za chwilę w zasadzie te wieści przez Orlen Roberta podane do publicznej wiadomości, no ale coś nam się tutaj opóźniło. No i teraz, po pierwsze, dlaczego to się wszystko opóźniło? Po drugie, Czy to jest coś, co nas powinno martwić? Za chwilę do tego dojdę, ale po trzecie, i od tego chciałem zacząć, no to Roberta też nie zobaczyliśmy w tych posezonowych testach w Abu Zabi, gdzie jeździł m.in. George Russell samochodem Mercedesa i wykręcił bardzo dobry czas, minimalnie, minimalnie wolniejszy od Valtteriego Bottasa, ale Mercedes wciąż go sprawdza i przymierza go do fotela w tym zespole. No i Roberta tam nie mieliśmy, a ja raczej spodziewałem się tego, że polski kierowca do samochodu, czy to Haasa, czy to Racing Point, bo wciąż te dwa zespoły są w grze, że do któregoś z tych samochodów wsiądzie. No i teraz, czy to nas powinno martwić, czy gdzieś jakieś tam światełko, lampka ostrzegawcza powinna się zapalić? I odpowiem w tym momencie, o nie, przepraszam, nie wyciszyłem telefonu, ale już to robię, a telefon mam tutaj pod ręką jako ściągawkę, ale sytuacja jest wyratowana, tryb samolotowy włączony i wszystko teraz działa tak, jak należy. Wybaczcie, to się zdarza. No i teraz wracając do mojej myśli, odpowiem, tak sobie to budowałem wszystko ładnie i teraz w taki brzydki sposób do tego wrócę. Chciałem odpowiedzieć jak Robert Kubica na to pytanie, czy mamy się martwić, czy nie, bo odpowiedź brzmi i tak, i nie. No to zacznę od tego i tak, że mamy się martwić, no bo przydałoby się, żeby Robert Kubica do takiego samochodu wsiadł, samochodu, którym może będzie miał więcej okazji pojeździć w przyszłym sezonie, aby jak najszybciej kontakt z tym samochodem złapać, aby jak najszybciej był w stanie ten samochód poznać i później przekazać cenne wskazówki, cenną wiedzę inżynierom czy innym kierowcom tego zespołu, czy po prostu ludziom, którzy w tym zespole pracują, tak aby oni wiedzieli, w którą stronę z pewnymi rzeczami trzeba iść, bo pomoc Polaka w tym zakresie jest absolutnie nieoceniona i pod tym względem jest to wielka szkoda, bo po prostu można by dużo szybciej pewne rzeczy z pomocą Roberta rozwiązać. Oczywiście to nie znaczy, że Robert wsiada i rozwiązuje wszystkie problemy danego zespołu, bo tak to w Formule 1 nie działa, ale zawsze nowy kierowca, który wsiada do jakiegoś samochodu i jeszcze ma tak ogromne doświadczenie i taką wiedzę jak Polak, jest w stanie wskazać jakieś różne kierunki. I to w kontekście przyszłej współpracy z tym jednym albo drugim zespołem, to rzeczywiście trochę martwi i szkoda, że tego nie udało się zrobić, bo to po prostu i Robertowi, i zespołowi by się przydało. A dlaczego by się to przydało Robertowi? No i tu przechodzimy do drugiej rzeczy, która ewentualnie może nas trochę martwić, no bo w kontekście Roberta każdy teraz przejechany kilometr normalnym samochodem, a nie samochodem Williamsa, to jest rzecz cenna i na pewno bardzo potrzebna, bo kiedy przesiądzie się z takiego strucla, jakim był Williams, do normalnie prowadzącego się samochodu, w którym nie trzeba myśleć o tysiącu innych rzeczy zamiast o prowadzeniu tejże maszyny, no to jednak każdy kilometr jest cenny, każdy kilometr jest na wagę złota, tak aby jak najszybciej złapać kontakt z tym samochodem, by na przykład w trakcie już właśnie zimowych testów nie musieć tracić czasu na to, aby do tego samochodu się przyzwyczajać. Oczywiście te samochody do czasu testów troszkę się zmienią, ale nieznacznie, bo generalnie między 2018 a 2019 a 2020 wielkich różnic między samochodami nie będzie.
No ale przydałoby się takie doświadczenie Robertowi, tak aby od razu mógł pokazać szybkość, od razu mógł pokazać, że że postawiono na dobrego konia, mówiąc brzydko albo i nie brzydko. Więc z tych dwóch powodów rzeczywiście można by się troszkę martwić. Trzecia rzecz, no to pokazuje, że te negocjacje są rzeczywiście bardzo trudne i do tego za chwilę dojdę. No i to nie jest dobra sytuacja, że mamy grudzień, a nie wiadomo ani co z Robertem, ani co z Orlenem, czy w tę, czy w tamtą stronę. Günther Steiner gdzieś tam czytałem, że stawiał niby jakieś ultimatum, że do końca tygodnia chce znać decyzję Roberta do końca tego tygodnia, który już się skończył, jeśli się nie mylę, ale oczywiście do takich deklaracji w mediach nie ma co podchodzić zbyt poważnie, bo to jednak są rozmowy na wysokim szczeblu i to nie jest tak, że jeśli Robert do niedzieli do 24 się nie wypowiedział, a w poniedziałek by zadzwonił i powiedział, jednak jadę z wami, no to już by Günther Steiner powiedział, no nie, ultimatum było do wczoraj, to nie jedziesz. No nie, tak to w Formule 1 nie działa, więc spokojnie. No ale przedłużają się te negocjacje i to jest takie no troszkę rzeczywiście martwiące i mam nadzieję, że za chwilę już rzeczywiście się dowiemy, co dalej z Formułą 1, no bo kwestia DTM-u to jest kwestia niemal przesądzona, za moment będą testy i prawdopodobnie Roberta na tych testach zobaczymy, w którym zespole. DTM to też jest wielkie <laughs> pytanie, więc tych pytań dotyczących przyszłości Roberta wciąż mamy sporo. Ja już naprawdę chciałbym, żebyśmy coś mogli konkretnego powiedzieć i to jest czwarty, chyba jeśli dobrze liczę, powód, dla którego to nas może martwić, bo my już się nie chcemy martwić, zastanawiać, spekulować, dywagować, tylko chcemy rozmawiać o konkretach, no bo ile można od września, ba, od września, od kwietnia zastanawiamy się, co będzie dalej z Robertem, no i zdaje się, że ten temat w przypadku naszego kierowcy nie ma końca. Jakżeby miło było, gdyby się teraz tak okazało, że mamy taki rok spokoju, skupiamy się tylko na ściganiu, na akcji na torze, na tym, co dzieje się z Polakiem w wyścigach, w walce z innymi kierowcami, ewentualnie jakieś transfery do innych zespołów. No ale nie jest łatwo i jakoś w tej rzeczywistości musimy sobie poradzić. Oczywiście nie ma co załamywać rąk i to jest ta rzecz, mówiłem, że i tak, i nie, i tak się możemy martwić, i nie, i też nie musimy się martwić, to jest ta rzecz na nie, że jakby no, to czy Robert pojechał w tych testach, czy nie pojechał, to jego życia generalnie nie zmieni jako kierowcy wyścigowego. Oczywiście byłoby lepiej, gdyby w tych testach pojechał z tych powodów, które Wam wymieniłem, ale to nie oznacza, że przez to Robert po prostu straci 50% tego, co mógłby pokazać w przyszłym roku. No nie, tak to nie działa, więc Też nie ma co przesadzać z tym zamartwianiem się. No a dlaczego tak długo czekamy? No czekamy na to tak długo, bo Orlen to jest spółka Skarbu Państwa. Jeśli ktoś z Was pracuje w budżetówce, to pewnie wie, jak wiele osób w różnych, czasami błahych sprawach musi się zgodzić na pewne rzeczy. No a tutaj błahej sprawy nie mamy, małych pieniędzy nie mamy na stole, mamy poważnych graczy z obu stron, zespół Formuły 1, duża, gigantyczna firma i trzeba to wszystko spokojnie poukładać. Zajmuje to trochę czasu, mamy trzy podmioty, tak to nazwijmy, zespół Formuły 1, sponsora i kierowcę. No i wszyscy gdzieś muszą się spotkać. Lepiej by było, gdyby spotkali się wcześniej. Byłoby to zdrowsze na pewno dla wszystkich, no ale trzeba trzymać kciuki, no bo nie mamy wątpliwości, że Orlen w Formule 1 zostać chce, bo tak powtarza od momentu, gdy tylko okazało się, że Robert już tej Formuły 1 w roli kierowcy Williamsa ma dosyć. To się okazało w Singapurze we wrześniu, jeśli się nie mylę. Więc to jest powód, dla którego tak długo czekamy. To nie oznacza, że gdzieś tam są jakieś gigantyczne problemy z dogadaniem tego wszystkiego, a przynajmniej taką mam nadzieję, a przynajmniej jeszcze do niedawna takie były sygnały, że raczej jest wszystko ok, tylko po prostu trzeba trochę czasu, więc czekamy. Jak zwykle w przypadku Roberta z pewnymi kwestiami musimy czekać. To tyle o Robercie, ale nie jest to wszystko jeszcze o Williamsie, co chciałem Wam powiedzieć. Trochę mnie już męczy mówienie o Williamsie, no bo cały sezon to jest tylko wieczne narzekanie, ale nie da się nie narzekać w kontekście tego zespołu. No a to, co zrobili, słuchajcie, w sprawie tych testów w Abu Zabi, to jest w ogóle jakiś kosmos. Jeśli ktoś oglądał studio przed kwalifikacjami w Eleven Sports, to pewnie wie, co będę chciał teraz powiedzieć, bo trochę się powtórzę, bo wciąż mnie to bardzo denerwuje. Bo wyobraźcie sobie, że jest sytuacja, w której jesteście szefem zespołu Formuły 1. Zespołu, który ma spore problemy. Zespołu, który jest w dołku, no ale myślicie sobie, no dobra, no jakby bez przesady, no McLaren też był w dołku, jakoś się wykaraskał. Nie jesteśmy bardzo biedni, oczywiście potrzebujemy pieniędzy, ale to nie jest tak, że walczymy o przetrwanie. Pieniądze zawsze się przydadzą, no ale jakby tam na wypłaty mamy i jakiejś strasznej biedy to w zespole nie ma. No, kierowców w sezonie 2019, jako szef tego zespołu, załóżmy właśnie, że to jest zespół Williamsa, że jesteście jego szefem, pomyślicie sobie, no mieliśmy dobrych, nawet bardzo dobrych. Jeden już z nami nie chce jeździć, no bo trochę skopaliśmy sprawę, no ale dobra, rozpoczynamy proces odbudowy, szykujemy się na nowy sezon, to już naprawdę będzie koniec tych męczarni. Wiemy, co się w samochodzie popsuło, wiemy, jak to naprawić, będzie git. Trzeba tylko się przyłożyć do pracy i dużo czasu spędzić nad tym samochodem.
No i macie posezonowe testy. Testy, które mają spore znaczenie, no bo jednak w przyszłym sezonie tych testów będzie mniej niż zwykle, bo testy choćby w Barcelonie przedsezonowe będą krótsze, a Wy w kontekście tego, co wydarzyło się w zeszłym sezonie z Waszym samochodem, wiecie, że jednak te testy się trochę przydają, bo jak Was zabraknie na tych testach, no to jest klops, bo pewnych rzeczy już się po prostu nie da rozwiązać w tak krótkim później czasie i w czasie, w którym wszyscy idą do przodu, Wy też, no ale to nic Wam nie daje. No i ktoś powie, no ale te testy nie są tak ważne, no bo samochody dużo się nie zmienią. Nie, to prawda, nie zmienią się, ale samochód Williamsa musi się mocno zmienić, bo musi zyskać sporo czasu na torze, aby był w stanie walczyć z kimkolwiek innym, więc oni potrzebują dużej zmiany w swoim samochodzie. No i myślicie sobie, dobrze, no to Russella musimy oddać do Mercedesa na te testy, tam na część tych testów, no ale coś tam pojeździ. Latifi, no wiadomo, pojeździć musi, no bo też musi się wjeździć w samochód, nie ma jakiegoś gigantycznego doświadczenia, jakoś tam przy rozwinięciu tego samochodu i wskazaniu jakichś błędów nie pomoże. Zresztą to są testy opon, więc też tam jakiegoś tam wielkiego pola do naprawienia błędów nie ma, no ale zawsze jakąś wiedzę można przekazać. No i wtedy myślicie sobie, no dobra, to jeszcze musimy tutaj dołożyć jednego kierowcę, mamy rezerwowego, który co prawda z nami się rozstaje, no ale można go jeszcze na te testy przytulić. Jednak ma dużą wiedzę chłop, trochę jeździł w Formule 1, więc może nam się przydać. No i wtedy dzieje się rzecz jakaś niesamowita, bo nagle siedzicie sobie w biurze i myślicie sobie, a może bym wziął kogoś, kto przyniesie pieniądze, da mi pieniądze za te testy i sobie wezmę takiego po prostu pay drivera na te testy. No bo w sumie co tam ten rezerwowy nam powie jakichś nowych rzeczy, przez cały sezon nam tak wiele już nie mówił, my też jakoś za bardzo z tego nie skorzystaliśmy. Tu w nawiasie Robert mówił, że 10% Williams wykorzystał jego doświadczenia. No i myślicie sobie, dobra, to wezmę jakiegoś pay drivera. No i teraz nawet w tej sytuacji można się zachować rozsądnie, już wychodząc z roli tego szefa zespołu, patrząc na to z boku, no bo na przykład możecie sobie wziąć pay drivera w postaci takiego, to jako przykład, takiego Sergieja Sirotkina na przykład, który troszkę tam w sakiewce przyniesie, wyjmie z takie, jak to się w latach 90. tutaj nosiło, tak pod paszką takie skórzane coś, wyjmie parę rubli, położy, powie, dobra, to ja pojeżdżę, później pogawariu o problemach, wskażę miejsca, w których można coś poprawić ewentualnie. Nie będę się musiał przyzwyczajać do tego samochodu, no bo trochę już tym samochodem w poprzednim roku jeździłem. Znam zespół, znam chłopaków, znam mechaników, znam szefową. Generalnie wsiadam, jadę i dziękuję. I robota zrobiona. Ale nie. Bierzecie kierowcę, którego nazywacie młodym talentem.
Roy Nissany to jest kierowca, który wsiadł do Williamsa na te testy. Młody? No okej, 24 lata, niech będzie, że młody. Talent? No i tu się zaczynają schody, bo Roy Nissany to jest kierowca, który za wiele się w życiu nie nawygrywał. W Formule 2, w ostatniej serii, w której jeździł regularnie, zajął miejsce, jakie zajął, zdobył jeden punkt przez cały sezon. No generalnie katastrofa. No nie jest to kierowca, który jest talentem, absolutnie żaden sezon w żadnej serii tego nie pokazał. Coś tam wygrywał w jakichś seriach, no ale to są serie naprawdę mało znaczące. No nie, no po prostu nie. No i tenże Roy Nissany, słuchajcie, wsiada do samochodu Williamsa, <laughs> traci do zwycięzcy, do najlepszego czasu na testach ponad 6 sekund, a do Latifiego drugiego dnia, czyli dnia, w którym Roy Nissany już nie musiał zapoznawać się z kierownicą, mechanikami i wszystkim co dookoła i pierwszy raz w życiu poczuł, że taką ma prędkość w samochodzie, stracił 3 sekundy do Latifiego, ponad 3 sekundy, grubo ponad 3 sekundy. No i słuchajcie, i jak w tym Williamsie ma być lepiej, jak oni robią takie rzeczy? No przecież to jest wstyd, to jest skandal i mnie to denerwuje, bo to jest zespół z kapitalną historią, z kapitalnymi kierowcami, którzy w nich jeździli, z gościem, który w ogóle założył ten zespół w jakichś nieprawdopodobnie trudnych czasach też dla niego. Ostatnie zaskórniaki wywalał na ten zespół, doprowadził go do Mistrzostwa Świata, był na szczycie, a teraz po prostu robimy coś takiego. Wsadzamy gościa, który w zasadzie każdego można by do tego samochodu wsadzić i pojechałby bardzo podobnie, każdego średnio rozgarniętego kierowcę z niższych serii nic by nie przekazał, no bo przecież dla niego wszystko jest nowe. No co on ma powiedzieć o tym samochodzie, jak on nie ma żadnego porównania? No nic, zero, nul. Absolutnie. Położył pieniądze na stół, pojechał, dziękuję, dobranoc, robota zrobiona. No i wszystko wskazuje na to, że ja tak podejrzewam, że ten gość będzie jeździł w przyszłym sezonie jako kierowca rezerwowy w Williamsie. To też będzie niezłe. Jak będzie wsiadał na pierwszy trening i będzie tracił, nie wiem, po 2 sekundy na przykład do kolegi z zespołu albo nie daj Bóg jeszcze więcej, chociaż może się rozwinie, talent się pokaże, okej. No ale nie, no naprawdę, słuchajcie, ja się boję coraz bardziej, że z Williamsa nic już nie będzie. Williams absolutnie nie będzie w stanie się podnieść. Sezon 2020 będzie tak samo zły, a na 2021 to już w ogóle może być kiepsko, jeśli oni jakoś strukturalnie tych problemów swoich nie rozwiążą, bo mam wrażenie, że tam nie ma nikogo, kto by powiedział, kto miałby na tyle jaj, za przeproszeniem, żeby tupnąć nogą i powiedzieć, nie no słuchajcie, no ogarnijmy się, bo po prostu idąc dalej w taką stronę, no to niczego nie będzie. Koniec. No, także tak ono. Dajcie znać w komentarzach, czy wy myślicie, że Williams jest w stanie się w ogóle z tego bagienka wydostać, w którym jest. To trochę sobie na ten temat porozmawiamy. No i co, no ja się zdenerwowałem, muszę się napić teraz, troszkę uspokoić, w sensie napić wody, bo też mnie gardło trochę jeszcze boli po Abu Zabi, bo tam z klimatyzacją było ciężko. No i to tyle ode mnie dzisiaj, trochę sobie ponarzekałem, jak zwykle w przyszłym sezonie będzie o Williamsie mniej, ale myślę, że czasami jednak tak z takiej tradycji, z takiego przywiązania, to jeszcze czasami sobie o tym Williamsie coś nagram i trochę ponarzekam, bo To jest takie oczyszczające doświadczenie. To tyle ode mnie na dzisiaj. Sprawdźcie moje inne filmy, moje inne media społecznościowe, Facebook, Instagram, Twitter, wszędzie pod imieniem i nazwiskiem Maciej Jermakow tam występuje, tylko nie wchodźcie na moje prywatne konto na przykład na Facebooku, bo tylko na takie tam fanpage'a. No i to tyle ode mnie. Dzięki i do zobaczenia już wkrótce.